Dzień dobry. Witamy siedemnastego, przedostatniego dnia naszej wyprawy. Dzisiaj zaczynamy późno, bo już jakieś sto czterdzieści kilometrów po odjechaniu z Luksoru. Jako żeśmy wracali spory kawałek trasą, którą żeśmy jechali parę dni temu na południe do Luksoru. Więc już tego nie pokazywałem. Oczywiście kręci się timelapse, więc jak ktoś bardzo chciał, to wszystko tam oczywiście jest udokumentowane. A w tej chwili przemieszczamy się już pustynną drogą w pewnej dużej odległości już od Nilu. Nil został gdzieś tam po lewej stronie, daleko, daleko, daleko. I przemieszczamy się przez pustynię, taką widzimy tu bardziej akurat w tym miejscu pofalowaną, w kierunku północnym. Oczywiście w kierunku Kairu, bo to jest nasza dzisiejsza miejscówka docelowa. Droga jest na tyle dobra i równa, że widzimy, że jedziemy lekko nieregulaminowo i się daje to zrobić technicznie, nie ma jakichś większych problemów. A dwa, nie dziadek, gdzie masz tę książeczkę był. Za moją poradą dodam uczciwie, tak, bo tu dzielnie, a nie pilotował, bo mój dziadku, jak już tak tutaj wszystko prosto idzie, to może coś poczytaj, bo tak żeś tutaj, żebyś tych książek więcej zdążył sobie się przeczytać.
Ludzki pan. Myśl.
Nie ma hamowania co chwila na hopka, jak było dwa dni temu, gdzie czytanie było ciężkim zjawiskiem. Więc dziadek gdzie mi tu czyta, kundelka. No, a my się wzbijamy w tej chwili na małą tutaj jakby takie wzniesienie, górkę powiedzmy, nie wiem jak to nazwać, jakieś pasemko musimy przeciąć. Droga, jak powiedziałem, jest jak na warunki egipskie w ogóle rewelacyjna. Na inne jest dobra, bardzo dobra. No i zobaczymy jak dalej. No dzisiaj mamy sporo do przejechania, mamy do przejechania chyba około sześćset trzydzieści, tak, pani nawigatorko, kilometrów. No tak mniej więcej, no to nie apteka, tak? A jak powiedziałem, przejechaliśmy do tej pory sto czterdzieści, więc mamy jeszcze pięćset, jak dobrze liczę,
czterysta dziewięćdziesiąt cztery.
do przejechania. No to słyszymy, że dokładna nawigacja mówi, że jest kapeczkę mniej niż pięćset, ale no nie zmienia to faktu, że jest to dalej około pięćset. Więc jedziemy, podziwiamy i jak jest coś ciekawego, to będziemy wam to oczywiście tutaj pokazywali. Myślę, że najciekawsze z tego wszystkiego będzie wjazd do samego Kairu, no ale to jest jakby temat jeszcze, jeszcze chwilka do tego momentu.
Niedźwiadku, jak idzie czytanie książeczki?
Na razie jest przerwa.
Przerwa, trzeba trochę niedzielę popilnować, tak? Czy za szybko nie jedzie, czy za wolno nie jedzie, czy dobrze jedzie.
Tak, właśnie, muszę patrzeć. No tam mu mryga, coś źle jedzie.
Nie wiem, ten samochód taki jest trochę prehistoryczny, no. Jakieś ma takie, ale tutaj teren bardzo jest ciekawy. Mimo że droga przez pustynię, to tak się wije, meandruje, takim jakby lekkim kanionem momentami. Więc nie jest źle, jest całkiem ciekawa droga. Dlatego sobie pozwalam fragmenty Państwu pokazywać, żeby kłaść dowód na to, że pustynia nie zawsze musi być nudna i monotonna w swoim wyglądzie.
No to no.
A i droga w Egipcie nie zawsze musi być dziurawa, czy jakaś wyboista. Tu się całkiem przyjemnie też po tej drodze jedzie. Niedźwiadku, będzie checkpoint czy nie będzie checkpointu, jak myślisz?
Może będzie.
Przekonamy się empirycznie, więc może kamerę odłożę na razie.
No.
Prewencyjnie. Kolejna bramka, nie wiem co to ma być. Bo żeśmy płacili chwilkę temu piętnaście funtów, ale to może było za, za tamten odcinek.
Tak. Może.
A teraz chyba wjeżdżamy, się wydaje, na płatny odcinek autostrady, jeszcze kurczę taki bardziej nowoczesny widzę, chyba.
Jest policja po prawej stronie.
Zobaczymy. Więc mili Państwo, potwierdza się, była to bramka wjazdowa na kolejny odcinek autostrady płatnej. My już tutaj biegli jesteśmy z niedźwiadkiem, jeżeli chodzi o czytanie cyferek pisanych po arabsku, bo już wiemy, że takie, takie, takie jakby ala jedynka i takie jajko z tyłu to jest piętnaście po naszemu.
To jest.
Bo pięć to jest takie jakby się jajko w ich tutaj zapisie.
Tak.
Jedynka jest no circa about podobna.
Podobne.
Pan był prawie, że niemowa na bramce, więc dał nam tikecik, bilecik i, i, i zaradź, ile, ile tam jest napisane.
I se, i se radźcie. Idźcie, se radźcie.
No na szczęście pan z poprzedniej bramki nam powiedział, że było pięćdziesiąt.
Powiedzi.
Ja tak to odebrałem, że pięćdziesiąt, się okazało, że piętnaście, czyli właśnie piętnaście. No i dlatego się upewnili, że dobrze te hieroglify ich rozróżniamy. No więc jedziemy dalej, się tu zrobiły trzy pasy, proszę Państwa, więc już Ameryka.
Takie mało widoczne.
Yy, tak, mało widoczne są, no ale po co? Widać, że jest szeroko, to sobie każdy jedzie jak uważa, demokracja. Kairo było trzysta trzydzieści osiem, jak przed chwilką tutaj było na znaku.
Tak.
Niedźwiadek yy, nie jest jeszcze głodny na jedzonko, mimo że dwunasta trzydzieści, więc wszystko generalnie jest w najlepszym porządku, tak możemy powiedzieć. Droga jest, mówię, dobra, więc oby taka dalej była, to narzekać nie mamy e, prawa.
Bo ona już się przygotowuje do jazdy w, Ka- w Kairze, że oni tam sobie mogą wybierać.
No tak, tak, to jest taka już taki, taka forma tak, adaptacji, że przed Kairem mhm, już te pasy są niepotrzebne na, na, na jezdni, zgadza się.
Dowolność. Tak. Tak.
Linie, białe linie, bo pasy są jakby tak.
Tak.
Autostrada płatna faktycznie jest, ale to już takie pierwsze ciekawości, ciekawostki. Po pierwsze zobaczmy, po prawej stronie mamy piasek nawiany. Nawiało go pewnie z lewej strony, jak wiało z lewej na prawą. No ale że tu jest taki murek bez żadnego przewietrzenia pod spodem, no ten piasek nie ma jak tam, że tak powiem, się przedostać dalej. Więc co nawiewa, to się tutaj kumuluje wzdłuż tego murku. Po drugie, faktycznie dziadek tutaj zauważył, że jak płatna, to powinny być jakieś strefy obsługi klienta, jak się po polsku ładnie nazywa, czy tam miejsca obsługi klienta, M O P to ładnie chyba się taki skrót polski jest. I czegoś takiego tu nie ma, tam był taki, taki zjazd, taka, taka była altanka gdzieś po prawej stronie chwilę temu, ale tam nie wiem, czy to się ten, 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 ten asfalt tak roztopił na słońcu seksownie, czy tam z aut coś wyciekało, tam dalej była jedna wielka kałuża jakby jakiej ropy, czy, czy rozgrzanego asfaltu w słońcu, więc po prostu sam seks, żeby tam zjechać, zaparkować w tym, w tym, w tym czarnym Nejmazi, to po prostu no rewelacja.
No właśnie, smoły takiej, tak.
I rzecz numer trzecia to jest taka, że tutaj ewidentnie te drogi są budowane i potem się jakby zapomina za bardzo o ich obsłudze, bo te pasy białe tu kiedyś były, prawda, za nowości tej drogi, ale potem, że się tego nie maluje, bo po co malować, przecież tutaj klimat jest łagodny, więc jest, one są wieczne, te pasy białe.
One wieczne będą.
No te pasy znikają i zostaje się tak, tak jak zostaje. No teraz to jeszcze mówię, jest pół biedy, bo jest dzień, więc widzimy, jak jedziemy i nie jest to aż takie mocno krytyczne, ale po zmroku takim czymś jechać, no dobrze, że jest jasne pobocze, bo piasek widać i tam jest jasny murek, no to jeszcze jakieś są markery, tak, brzegowe, ale no generalnie nie, nie, nie należy to do przyjemności, więc takie są właśnie niestety te egipskie realia e, drogowe, że jak jest nawet przez chwilę coś jako tako, to coś innego musi być spiermandyczone, bo nie może być, żeby wszystko było na poziomie właściwym zrobione.
Podniesienia. Tak.
Niestety. Żeśmy sobie z Niedźwiadkiem lekko pojedli nasz lunch w słoiku. A teraz się widzimy bardzo takim ciekawym zboczem wspinamy, droga się wspina do góry. Takim w tym momencie już wykutym kanionem jakby w skale, a pod górkę jadą ciężaróweczki, bardzo im ciężko idzie.
No, szczególnie z tymi kamionami.
Wiozą różne ciężkie rzeczy, a też są takie właśnie, co wiozą, wiozą dokładnie, tak jak mówi niedźwiadek, wiozą bryły kamienia z Asłanu prawdopodobnie, tego samego, z którego są piramidy zbudowane, one to wiozą na północ.
Może coś budują?
Może budują nową piramidę, tak? A może na jakiś, na jakiś eksport, a tu widzimy z kolei, prawda, jakaś, jakaś, jakaś tutaj chyba, nie wiem, co to się stało, że postój, może żeby silniki odetknęły, tu widzimy stoi samochodzik z bryłami, prawda, z bloczkami kamiennymi jeden, tutaj drugi, prawda, stoi.
A to im się zejdzie. Stoją.
Są dwa zawsze na przyczepie, jeden jest na samochodzie, takie konkretne.
Mhm.
Masz rest area, ma, masz rest area, niedźwiadku, widzisz, no.
No oczywiście.
Ktoś narzekała, że nie ma. No chłopaki pod górkę podjechały, stanęły i się restują, tak?
I stoją.
Ten nawet sobie mył tam coś tam.
No.
Obmywał sobie. I teraz co tu się od, widzę w prawo odjeżdża e, jezdnia dla, dla, no w prawo dla ciężarowych, a w, a w lewo dla osobowych, tak?
Osobowych. O, pan pognał.
Bo taki, taki patent właśnie też tutaj egipski jest. Był tam wcześniej, potem się pod górkę się to jakby zbiegło w jedną jezdnię, tam chyba czteropasmową bodajże, a tu mamy, widzimy to dalej podzielone ponownie na trzy i, i dwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
A widoki się zrobiły całkiem, powiem, takie no, ciekawe. Myślałem, że będzie taka pustynia cały czas nudno, jak flaki z olejem, płasko jak u Magdaleny Ogórek, a tutaj nie, no tutaj jest, proszę Państwa, kulturalnie prawie Grand Canyon w Stanach Zjednoczonych, więc nie można narzekać. Zjechaliśmy z autostrady i tutaj nam nawigacja proponuje jakiś taki właśnie układ objazdu od południa miasta, żeby do tej Gizy zajechać od południa. No zobaczymy, tutaj dziadek dzielnie wojuje z tą nawigacją. Ja mam tradycyjnie lekko mieszane uczucia, ale na razie wygląda, że jakoś w miarę idziemy główną drogą. Tam się przez chwilę było tak lekki, lekki hardkorek, ale to żebyśmy pamiętali, że jeszcze, jeszcze Egipt jest. Żebyśmy jeszcze do domu nie wrócili, więc może się uda. No tu już się wygląda całkiem porządnie, aczkolwiek widzimy, są jakieś, widzimy dylatacje, które, które trzeba bardzo delikatnie pokonywać, bo jak to w Egipcie one są dość takie, bym powiedział, hardkorowe. Więc no na razie jest fajnie. Po odrobinie adrenaliny na odcinku specjalnym drogą rolniczą, tak się wyrażę, lokalną, żeśmy dotarli do kolejnej już takiej szerokiej, w miarę współczesnej autostrady prowadzącej z południa na północ, wbijającej się w Gizę od południa. I wedle moich obserwacji, jak tutaj patrzyłem niedźwiadkowi przez ramię na jego nawigację, to wjedziemy Na, od, od zachodu piramid. Tą drogą, obwodnicą, którą żeśmy drugiego dnia naszego pobytu na piramidy, że tak powiem, jechali. I żeśmy na tej właśnie drodze robili nawrotkę, bo tam były prace budowlane, więc prawdopodobnie wjedziemy dokładnie tak, jak żeśmy wjeżdżali na obiekt piramid, gdzie panowie tam się tam kładli rejtanem w poprzek, twierdząc, że tam nie możemy wjechać, bo, bo nie wolno. Więc tak myślę, że tam, tam realnie to dotrzemy, jak, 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 jak dobrze orientuję się w tym, co mi pokazał niedźwiadek. Póki co jest takie na razie przedmieścia, dalekie miasta. Mamy około tam, nie wiem, sześćdziesiąt kilometrów chyba. Ilu?
Znaczy w sumie dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, to mamy prawie sto kilometrów do, do dojechania do naszego obiektu.
Tak.
No ale że skala mówię, miasta jest y, spora, to to jest takie, takie, taki ala Płońsk, powiedzmy, tak? Gdzieś mniej więcej, no. Na razie było trochę zielono, było trochę rolniczo, teraz się zrobiło znowu bardziej pustynnie i płasko. Ale za to się droga poprawiła, co jest w tym najważniejsze. Blisko, blisko, coraz bliżej. Teren rozległy, płaski. Dwie nitki się, cztery nitki tak naprawdę się tutaj przez ten piach pustyni przyciskają. No piramid jeszcze nie widać po prawej stronie, ale powinny lada chwilę nam się wedle moich obserwacji ukazać. Piramid nie widać, ale widzimy dużą bramę. Pewnie to może być jakiś punkt pobro, poboru opłat autostradowych.
Tak. Dwa i cztery kilometry.
Zobaczymy w praktyce.
Skręć łagodnie w lewo.
Najpierw przejedźmy to, potem będziemy skręcali.
Znaczy on chyba o tym myśli, wiesz.
Łagodnie i niełagodnie.
Tak. Nie wiem, pięćset metrów, czterysta pięćdziesiąt.